Siemano, tu Patryk.
Jarki dziewięć osiem.
W tym filmie przedstawimy wam, jak zrobić pułapkę, tą co mamy tu pod drzwiami swoich domków. A więc Erki zacznie robić. Na początek postawiamy dwa pistony, tak jak on. Wszystko łączymy redstone'em. Podprowadzamy pod dźwignię. Postawiamy jeszcze dirta. Możemy dirta, cobblestone'a, co chcemy. I pułapka nam się zamyka. Teraz możemy to zabudować. Erki, pokaż. O, o, widać, działa. A więc bardzo prosty mechanizm. Polecamy pułapkę. Chyba to by było na tyle. Dzięki.
Dzięki za obejrzenie.
Zapraszamy na kolejne nasze produkcje. Na razie.
Na razie.